Bartix i witajcie w kolejnym odcinku na moim kanale z gry Brawl Stars. A w dzisiejszym odcinku pomożemy Mikiemu wbić 250 pucharków i odkryć nową postać, którą jest Bull. Miki, przywitaj się.
Cześć, siemanko, z tej strony Miki, zapraszam na odcinek z Brawl Stars.
No i jeszcze przed odcinkiem zapraszam Was do subskrypcji obu kanałów, mojego, czyli Bartix Brawl Stars. Kliknijcie ten czerwony przycisk, żeby się zmienił na szary i możecie też zasubskrybować Mikiego, czyli Wizira. Niestety nazwa mu się nie chce jakoś dziwnie zmienić, więc musicie wejść w jego kanał. Niestety go nie wyszukacie, więc musicie znaleźć jego kanał w komentarzach, wejść w jego komentarz i tam możecie go zasubskrybować. A my dzisiaj mu wbijemy te 250 pucharków. Zaczynajmy.
Zaczynaj.
Więc zostało tylko 5 pucharków do bicia. Mi się, no jak chcesz, tam się wpchaj na środek. Ja ci pierwszego Power Cubesa zbiorę.
Nie, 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 dziękuję, bo tam się
Tam się z bólem.
Z bólem.
No Brock z bólem. Zgrany, Brock z bólem to zgrany duet. Piszcie to, a wam przypnę serduszko. Napiszcie Brock z bólem to zgrany duet. Moje rymy. Dobra, a my szukamy jakichś przeciwników. Nie, ona ma 9 Power Cubesów. Ty musisz patrzeć na Power Cubesy, bo bez tego to ty przegrasz każdą gierkę, człowieku. No nie, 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 nie. Chodź, oj. Kurde. Ty, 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 ty. Ty, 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 ty.
Dawaj, Bartek. Dawaj, Bartik, dawaj, no, dawaj, dawaj, Bartik, dawaj.
Aj, zwaliłem to. Dobra, ale ty się i tak respisz. A! Oh my god. To było złe. To wiecie, to ja może zagram El Primem. Tylko gdzie on jest? O, tutaj jest mój El Primo. Dobra.
Szybciutko zaczynajmy. Na koncie masz aktualnie tam ile?
146.
Czyli zostało Ci do wbicia 4 pucharki, które możliwe, że wbijemy w tej gierce. Za moment się popchamy na środek troszkę, może spróbujemy chociaż.
Ja wolę nie, no ale możemy spróbować. No i już tam Shelly jakaś widziałam.
Chodź pierwszą, chodź tylko jedną skrzynkę. Chodź, dawaj. Dobra, rozjeżdżamy ją.
Idźmy ją, idźmy.
Dobra. Napadam w dobula i rozjeżdżony team. Pym, pym, pym. Jedziesz go, jedziesz go, jedziesz go. O! Dobra, rozjeżdżasz go chyba.
No jadę go.
<laughs> Sam zginął w krzakach! Co za typ w ogóle.
Chyba nie patrzył na to, ile ma tyle siły.
No ja też tak zostałem. O kurde, o kurde. Pum. Dobra, rozjecha... Ajajaj. I niestety Jessie też miała napój, więc... I dostaliśmy plus 3 pucharki. Niestety nie wierzę. No dobra. Zostało ci...
Ja nie dostałem plus 3. Ja dostałem plus 5.
A, czyli Miki wbił 250 pucharków. Pokaż nam nową postać.
Okej.
I jest Bull na... Zagramy sobie El Prima z Bullem, może nam pójdzie.
Może? Na pewno.
To będzie ostatnia gierka w tym odcinku. Ty.
Dobra, teraz to na środek można iść.
Wbij na nim od razu 10 level.
Tak, tak, na pewno.
Albo od razu... O, już Colta załatwiłeś na dzień dobry.
Tak. I jadę tego.
Aha, to se pojechałeś. Na wakacje chyba.
Say what?
To se pojechałeś. Na wakacje chyba. Ale tu kozak jest Colt. A, jaki bambik.
Ta, kozak, ale tu kozak jest Colt. A, jaki bambik.
No wiesz, dojechałem go tak szybko. Aj, o Jezus, ale się wpakowałeś. Nie wiesz jak działa ból?
O nie. No wiem, no wiem.
Bólem kampisz w krzakach, aż podejdzie ofiara i jedziesz ją na 3 hity.
No wiem.
Czy nawet nie, no na 2 już nawet.
Szukaj pani.
O, kolejny O! Pan mały Frank. Mordeczko. Dlaczego ty się... O Jezus. Aj, zrespił się.
Matko!
Ej, gdyby... Nie, nie, nie. O kurde.
Oh my god.
Pójdę po te. Mam ryzykować?
Nie.
Nie, nie ryzykuję.
Nie.
Ja bym nie pójdę.
Już mgła się za daleko rozwinęła.
Jezu, co to za bambiory? Większych O, shitting. A, to fajne bambiory. What? Widziałeś to? 300 IQ to było! Widziałeś to? Aj, niestety musimy skończyć tutaj odcinek.
O nie no.
Zrobiliśmy pięknego chyba wina. Ale niestety za moment nam się rozładuje telefon, więc dziękuję Wam za oglądanie dzisiejszego odcinku. Cześć i pa!